W sobotę, 17 sierpnia, Robert De Niro skończył 81 lat. Z tej okazji jedna z pociech aktora w mediach społecznościowych opublikowała kilka zdjęć i filmików. Uwagę najbardziej przyciąga jedno wideo. Aktor skacze na nim do wody z jachtu. Robert De Niro, jedno z najbardziej rozpoznawalnych nazwisk w Hollywood, jest uosobieniem talentu, pasji i determinacji. Aktor obchodził w sobotę, 17 sierpnia, swoje 81. urodziny. Z tej okazji jego córka Drena opublikowała w mediach społecznościowych serię zdjęć i nagrań. Wszystkiego najlepszego z okazji 81. urodzin mojego taty. Kocham cię całym moim sercem, czytamy w poście opublikowanym na Instagramie. Robert De Niro skacze z jachtu do oceanu. On jest taki szalony, na jednym z wideo widzimy, jak aktor skacze z jachtu do wody, ubrany jedynie w szorty kąpielowe. Robert De Niro skoczył głową w dół, jednak ostatecznie uderzył plecami o wodę, on jest taki szalony. O mój Boże, o mój Boże, czy wszystko w porządku? Pyta na nagraniu córka aktora. Świeżo upieczony 81-latek odpowiedział, nic mi nie jest. Pociecha aktora zapytała jednego z pracownika jachtu, z jakiej wysokości skoczył jej ojciec, na co ten wyznał, że 36 stóp, czyli prawie 11 metrów. Robert De Niro skończył 81 lat. Lawina komentarzy, sekcja komentarzy pod postem córki Roberta De Niro została zalana życzeniami urodzinowymi. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla najlepszego aktora na świecie, wszystkiego najlepszego z okazji 81. Urodzin dla najlepszego aktora wszechczasów. I wiele więcej. Od bardzo wielkiego fana, czytamy. Wśród zdjęć pojawiła się także fotografia zmarłego syna kobiety, Leandro i aktora. Jak wyglądała kariera Robert De Niro? Kariera Roberta De Niro rozpoczęła się w latach 60. Jednak to dopiero lata 70. przyniosły mu prawdziwe uznanie. W 1974 roku wcielił się w postać młodego Don Vito Corleone w filmie Francisa Coppoli, Ojciec Chrzestny II.
Występ w tej produkcji przyniósł mu pierwszą nagrodę Akademii Filmowej dla najlepszego drugoplanowego aktora. Jego współpraca z Martinem Scorsese stworzyła niezatarte ślady w historii kina. Filmy takie jak Taksówkarz, 1976, Wściekły byk, 1980 i Chłopcy z Ferajny, 1990 są dowodem jego niezwykłej zdolności do przekształcania się w różne postacie i głęboko wnikania w ich psychologię. Mimo że Robert De Niro jest już w wieku emerytalnym, wciąż zachwyca swoją wszechstronnością i energią na ekranie. W ostatnich latach mogliśmy go zobaczyć w takich produkcjach jak Joker, 2019 i Irlandczyk, 2019, gdzie, mimo upływu lat, jego talent i charyzma są nadal niezrównane.